może skutkować tym, że stracisz swoją szansę. Za dużo ćwiczeń, za dużo serii, za dużo powtórzeń i za dużo dni treningowych. Bądź pewny, że Twoja sprawność fizyczna, Twoja sprawność mentalna, Twoje uprawnienia i Twoje przygotowanie jako całość jest na odpowiednim poziomie. Zapoznaj się dokładnie z tym, jakie są wymagania. Nazywam się Patryk Marzec. Byłem antyterrorystą, jestem żołnierzem. Byłem piłkarzem, jestem fighterem. Chcę pokazać Ci, jak osiągać niesamowite i nierealne rzeczy. Przy tym wszystkim, jak podążać swoją drogą. Witam Cię już w czwartej części cyklu przygotowania do jednostki specjalnej. Po tym, jak poruszyliśmy sprawy podstawowe, sprawy przygotowania mentalnego i ogólnie sprawy przygotowania fizycznego, pora przejść do tematu, który być może Ciebie również dotyczy. Dzisiejszy temat to podstawowe błędy, które popełniają kandydaci lub przyszli kandydaci do służby w jednostkach specjalnych, zarówno tych wojskowych, jak i tych policyjnych. Zapnij pasy i słuchaj, bo być może wyciągniesz dla siebie coś, co kompletnie zmieni Twój cykl przygotowań i Twoje nastawienie właśnie do tego rodzaju przygotowań. Pierwszym, najważniejszym i paradoksalnie najczęstszym błędem, który rzuca mi się przy rozmowach i przy feedbacku od instruktorów lub wręcz uczestników takich testów do jednostek specjalnych, jest brak przygotowania się merytorycznego, czyli brak wiedzy o tym, jakie testy będą Cię dotyczyć w przygotowaniu do danej jednostki. To niesamowite, że w dobie internetu i w dobie ogólnodostępnych informacji jeszcze to się zdarza. Pamiętaj o tym, żeby nie popełnić tego błędu i przed tym, jak rozpoczniesz cały cykl przygotowań, a już na pewno przed tym, jak wybierzesz się na takie testy do swojej wymarzonej jednostki, zapoznaj się dokładnie z tym, jakie są wymagania, czy te wymagania różnią się pomiędzy innymi jednostkami, czy nie różni się to czasem od tego, co zasłyszałeś od kolegi. Dostępność informacji jest naprawdę szeroka i w przeciwieństwie do tego, co miało miejsce jeszcze lata temu, gdzie trzeba było się dowiadywać od znajomych, kolegów, czy wręcz robić jakieś podchody, w tym momencie możesz wpisać sobie w internecie konkretną jednostkę, konkretne testy, konkretne kwalifikacje i po prostu samemu stwierdzić, jak to wygląda. Wystarczy troszeczkę pogrzebać i znajdziesz prawdopodobnie również filmiki lub opinie osób, które te testy przeszły lub do nich się przygotowywały.
Ogrom wiedzy jest naprawdę duży i szkoda by było nie skorzystać, a potem zostać przez coś zaskoczonym. Kolejną karygodną rzeczą, która wydaje się niemożliwa, a jednak pojawia się dosyć często, jest nieprzygotowanie pomimo tej dostępnej i zdobytej przede wszystkim wiedzy. Jeżeli dowiedziałeś się już, jakie są testy do twojej jednostki, jeżeli wiesz, jakie są konkurencje, czego się spodziewać, co będzie testowane i jakie parametry powinieneś mieć na jakim poziomie, to nie, niedopuszczalne jest to, żebyś stawił się na dane testy sprawnościowe, selekcje, kwalifikacje czy po prostu testy nieprzygotowanym. Jest to dosłownie karygodne i niedopuszczalne, a jednak również zdarza się, że na przykład ludzie, wiedząc, że do danej jednostki, a w zasadzie do każdej jest podciąganie na drążku, nie osiągają wymaganych rezultatów i nie podciągają się wymaganą ilość razy. Jeżeli wiesz, do czego się szykujesz, to oszczędź czasu zarówno sobie, jak i instruktorom i w danej jednostce przełożonym i po prostu nie będąc przygotowanym, nie składaj papierów, a na pewno nie stawiaj się na dane testy, nie robiąc wszystkiego w takich normach, jakie są wymagane. Kolejny punkt, kolejny poważny błąd również wynika z, jako dalsza ciągłość z tego, co omówiliśmy do tej pory, czyli niecierpliwość. Twoja niecierpliwość może kosztować cię naprawdę wiele, bo podejście do testów, będąc nieprzygotowanym, może skutkować tym, że stracisz swoją szansę. Możesz ją stracić tym razem lub stracić ją całkowicie bezpowrotnie. W zależności od jednostki istnieje ograniczenie prób, które możesz podjąć na testach sprawnościowych, zanim jednostka całkowicie nie odrzuci twojej kandydatury, więc nie charakteryzuj się niecierpliwością i po prostu bądź przekonany, bądź pewny, że twoja sprawność fizyczna, twoja sprawność mentalna, twoje uprawnienia i twoje przygotowanie jako całość jest na odpowiednim poziomie i wtedy złóż papiery, trzymaj formę, ciągle ją poprawiaj i właśnie to jest ten moment, żeby zgłosić się na testy, podejść do testów i wtedy prawdopodobnie je zdać. A jak ocenić ten moment, który będzie właściwy do tego, żeby podjąć rękawice i podejść do tych testów sprawnościowych?
Znowu, wykonanie na początku odpowiednich, odpowiedniego researchu i zapoznanie się z wymaganiami pozwoli Ci samemu na własną rękę podejść do takich testów, zorganizować je sobie lub poprosić kogoś o zorganizowanie ich i obiektywne zmierzenie Twoich czasów i Twoich możliwości. Jeżeli wykonasz takie testy, to będziesz miał tą wiedzę i będziesz po prostu mógł samemu całkowicie obiektywnie, a nie tylko polegając na swoim samopoczuciu, stwierdzić, czy Twoja forma fizyczna pozwoli Ci na to, żeby te testy, do tych testów podejść i te testy wykonać odpowiednio, i czy forma mentalna pomoże Ci w tym, żeby pchnąć to wszystko i dorobić jeszcze te kilka powtórzeń, których być może na co dzień nie robisz. Bardzo łatwo tutaj przekroczyć tą granicę i wykazać się zbyt dużą pewnością siebie. Czasami podczas takich testów dojdzie do sytuacji, które mogą Cię całkowicie zaskoczyć i kumulacja tych wszystkich wysiłków połączona ze stresem, z presją, taką zarówno wewnętrzną, jak i zewnętrzną narzucaną na instruktorów, może spowod- przez instruktorów, może spowodować, że po prostu w pewnym momencie poczujesz się niekomfortowo. Jeżeli jesteś zbyt pewny siebie, taka sytuacja może spowodować, że nie dasz rady, bo narzucisz na siebie zbyt duże oczekiwania, będziesz pewny, że je sprostasz i dana sytuacja może cię po prostu złamać i nie będziesz kontynuował. Na totalnie drugim biegunie mamy zbyt niską pewność siebie. To kolejny błąd, który pojawia się podczas testów, że mimo tego, że jesteś przygotowany, wykonałeś całą tą pracę, masz solidne podstawy i powinieneś sobie poradzić z tym wszystkim, presja przytłacza cię, nie pokazujesz na tych testach stu procent swoich możliwości i przez to masz problem z osiągnięciem zadowalających wyników. To również występujące zjawisko, a niestety, ale w jednostkach specjalnych nie ma miejsca na ludzi, którzy nie potrafią radzić sobie z takim obciążeniem, z taką presją. Musisz pamiętać, że testy sprawnościowe to dopiero pierwszy krok, który stawiasz. Selekcja to kolejny krok, ale to wciąż nie jest realne działanie. W twojej gestii jest to, żeby zbudować na tyle mocną pewność siebie, na tyle mocny mental i połączyć to wszystko do kupy, żeby być w stanie sprostać tym zadaniom, jakie są przed tobą stawiane. Zadaniom, które są stawiane podczas testów, podczas kwalifikacji, podczas selekcji, a później podczas realnej pracy.
Kolejnym błędem, który zauważam wśród osób starających się o dostanie do jednostek specjalnych, jest to, że nie wykonują oni ćwiczeń zbliżonych do testów w przerwach, czy też na przerwach zbliżonych do tych, jakie występują na testach sprawnościowych. Pamiętaj, że możesz być mistrzem wyciskania na klatę, mistrzem pompek, mistrzem drążków, czy niesamowitym fighterem, niesamowicie radzić sobie z innymi wysiłkami, ale suma wysiłków, które występują na testach sprawnościowych, to coś, z czym prawdopodobnie jeszcze nie miałeś do czynienia. Takie ćwiczenia występujące jedno po, po drugim lub zadania stawiane jedno po drugim na selekcji to coś, do czego oczywiście nie jesteś w stanie w stu procentach się przygotować, ale na pewno w dużej mierze jesteś w stanie zasymulować takie środowisko i działać po prostu na takich skróconych przerwach i sprawdzać, czy dane ćwiczenia będziesz w stanie wykonywać harmonijnie, jedno po drugim i tolerować po prostu takie duże wysiłki występujące jeden po drugim. Na pewno musisz to uczynić, żeby jeszcze lepiej przygotować się do tych testów i wiedzieć, że będziesz w stanie je zrobić najlepiej, jak dasz radę. Bardzo łatwo popaść tutaj w zupełnie odwrotną skrajność, czyli wykonywanie ćwiczeń tylko i wyłącznie na skróconych odległościach, robiąc z każdego ćwiczenia ćwiczenie siłowo-wytrzymałościowe lub wręcz wytrzymałościowe. Musisz pamiętać, że całe testy sprawnościowe mają na celu zbadanie ogółu Twojego przygotowania fizycznego, a więc wszystkie cechy motoryczne oraz wszystkie cechy psychofizyczne. Musisz zdawać sobie sprawę, że z każdego ćwiczenia można zrobić ćwiczenie wytrzymałościowe, ale nie znaczy to, że trzeba. Maksymalne czy też minimalne skracanie przerw, wykonywanie tylko jednego ćwiczenia za drugim będzie powodowało adaptację, jeżeli jest to dobrze zrobione, tolerancji tego wysiłku, ale jeżeli jest to po prostu totalnie losowo wrzucone jedno za drugim, będzie powodowało tylko i wyłącznie kumulację zmęczenia, pot i to, że będziesz miał całkowicie dość. Na wszystko jest miejsce i czas i oczywiście za-, zalety treningu siłowo-wytrzymałościowego też można wykorzystać, natomiast skracanie przerw, spłycanie treningu jedynie o wrzucanie ćwiczenia jednego po drugim, to nie jest ta droga, która zagwarantuje Ci osiągnięcie maksymalnych wyników w każdym teście, w każdej próbie, a może spowodować wręcz przeciwne rzeczy.
odejmie ci sprawności, spowoduje tylko zmęczenie i spowoduje to, że wszystkie inne parametry będzie ci się po prostu budowało ciężej lub wręcz nie zbudujesz ich tak, jak trzeba. Kolejnym skrajnym podejściem i kolejnym błędem, z którym często spotykam się u osób, które przygotowują się dopiero do jednostek specjalnych, jest robienie tylko i wyłącznie ciężkiej, chamskiej siły. Jeżeli trening skomponowany jest właśnie w ten sposób, że ma na celu budowę tylko siły, chcesz być wielki, silny, a przy tym zaniedbujesz aspekty siłowo-wytrzymałościowe, kondycyjne, yy, gibkościowe, to musisz zdawać sobie sprawę, że to również nie doprowadzi cię ostatecznie do tego celu. Oprócz tego, że na samych testach występują konkurencje typu basen, bieganie, które wymagają również adaptacji technicznych i adaptacji w innym kierunku niż tylko czysta chamska siła, później na selekcji każdy, każda rzecz, każdy ten element, który nie będzie pasował do układanki, zostanie skrupulatnie przetestowany i wykorzystany przeciwko tobie. Spłycanie całego treningu komandosa do tego, żeby być wielkim i silnym, nie ma najmniejszego sensu, a na pewno nie ma tego najmniejszego sensu na etapie tych przygotowań. Oczywiście w jednostce specjalnej jest miejsce na wiele osób, wiele specjalizacji, natomiast operator jednostki specjalnej musi charakteryzować się wszechstronnością i sama siła nie będzie odpowiedzią na te wszystkie zadania, które będą przed tobą stawiane. Kolejnym błędem jest aspekt, który częściowo już poruszyliśmy, czyli spłycanie treningu i budowanie tylko i wyłącznie wytrzymałości. Sam, jako osoba, która przygotowując się do jednostek specjalnych przechodziła z piłki nożnej właśnie do tego rodzaju przygotowań, miałem trochę tą tendencję. Byłem niesamowicie wybiegany, niesamowicie wytrzymały i mogłem tolerować długotrwałe wysiłki biegowe, natomiast brakowało mi siły. Na całe szczęście miałem osobę, która mądrze mnie pokierowała, jeżeli chodzi o mój trening i pomogła mi właśnie nadgonić aspekty siłowe, jednocześnie dalej rozwijać aspekty wytrzymałościowe i dzięki temu stałem się kompletnym sportowcem, kompletnym atletą, który mógł przejść te testy.
Nie spłycaj swojego treningu tylko do biegania, do biegania długich dystansów i, do, i tylko do męczenia się. Nie spłycaj ich tylko do treningów siłowych, ale harmonijnie poukładaj trening w ten sposób, żeby rozwijał wszystkie Twoje zdolności, więcej uwagi poświęcając na te, które musisz bardziej opracować i w których potrzebujesz zrobić więcej progresu, ale nie zapominając o tym, że te Twoje mocne strony możesz jeszcze mocniej wyeksponować i wykorzystać po to, żeby pokazać się z jak najlepszej strony i później wykorzystać te Twoje mocne strony w dalszej swojej służbie. Kolejnym elementem jest brak umiejętności pływania. W zależności od danej jednostki i jej wymagań na basenie występują różne konkurencje. Jeżeli jednak totalnie nie umiesz pływać, to basen może okazać się Twoją zmorą. Na basenie nie tylko zostanie sprawdzona Twoja umiejętność pływania, ale basen będzie też znaczącym obciążeniem, jeżeli nie potrafisz pływać. Ja sam nigdy nie byłem mistrzem techniki i ze względu na swoje warunki nigdy nim pewnie nie zostanę, natomiast to, że na basenie zacząłem pojawiać się już jako mały dzieciak, przez całe swoje życie rozwijałem te umiejętności pływackie, pozwoliło mi to na to, że basen zaliczałem bez problemu. W trakcie swoich przygotowań mogłem go potraktować jako jednostkę bardziej regeneracyjną i bardziej mogłem skupić się na optymalizacji tych umiejętności, ale jeżeli ty nie potrafisz jeszcze pływać, a masz cel dostać się do jednostki specjalnej, to zdecydowanie musisz o tym pomyśleć już teraz. Zainteresuj się tematem, weź trenera i opracujcie sobie taktykę treningową, którą będziesz mógł wykorzystać, a następnie którą będziesz mógł przełożyć na twoje umiejętności. Podczas moich testów sprawnościowych do boa był jeden chłopak, który pomimo tego, że jak sam mówił, na poprzednich testach odpadł na basenie, na, nie przepłynął w ogóle dwustu metrów, podszedł do testów drugi raz i po raz drugi odpadł na basenie, nie przepływając dwustu metrów. Jest to skrajna ignorancja i skrajny, nazywając to po imieniu, debilizm. Moim zdaniem niedopuszczalna jest sytuacja, że nie potrafiąc w ogóle, nie zaliczając danej konkurencji, danego ćwiczenia, zgłaszasz się i podchodzisz na takie testy. Tutaj myślę, że można poruszyć kolejny błąd, który często występuje wśród takich kandydatów nie do końca przygotowanych, trochę uśmiechniętych, zdystansowanych. Chodzi mi o zbyt duży optymizm, skrajny optymizm.
Jeżeli chodzi o performance na zawodach, zwykle istnieją znowu dwie skrajne y, opcje. Jedna, zawodnik, atleta czy też kandydat performuje zdecydowanie ponad swoje możliwości, a druga skrajna jest taka, że performuje zdecydowanie poniżej swoich możliwości. Jeżeli nie do końca wiesz, z czym masz do czynienia w swoim przy-, y, przypadku, bo na przykład nie byłeś sportowcem, nie wiesz, jak zareagujesz na całą presję wewnętrzną i zewnętrzną, a zakładasz z góry, że pójdzie ci dużo lepiej niż jesteś wytrenowany, to musisz pamiętać, że na zawodach nie możesz polegać na swoich instynktach i nie do końca to tak działa, a działa to tak, że podczas zawodu, zawodów i podczas skrajnych sytuacji polegasz na swoim treningu. Zakładając bardzo optymistycznie, na takich zawodach może zrobisz jedno, dwa powtórzenia więcej. Podczas testów przebiegniesz dziesięć dwadzieścia sekund szybciej lub wykonasz jakieś ćwiczenie trochę lepiej niż zakładałeś, ale optymistyczne zakładanie, że robiąc na przykład dziesięć drążków podczas testów zrobisz piętnaście czy szesnaście, jest po prostu istnym, istną głupotą, istną ignorancją i tak na pewno się nie wydarzy. Nie popadaj w skrajny optymizm, a skup się na realizmie, czyli pamiętaj, że jesteś wynikiem swojego treningu. Kolejnym błędem, który występuje nader często wśród osób, z którymi rozmawiam, jest po prostu robienie za dużo. Za dużo ćwiczeń, za dużo serii, za dużo powtórzeń i za dużo dni treningowych. Musisz pamiętać, że oczywiście ciężki, regularny i systematyczny trening jest niezbędny i jest podstawą, natomiast najważniejsze nie jest to, co możesz tolerować, ale to, z czego możesz się zregenerować. Zupełnie inaczej może przygotowywać się osoba, która ma osiemnaście, dziewiętnaście czy dwadzieścia lat, żadnych zobowiązań, studiuje w ograniczonym zakresie, na przykład zaocznie, tylko w weekendy lub pracuje w same weekendy, nie ma żadnych zobowiązań rodzinnych i może skupić się w stu procentach na treningu. Taka osoba może tolerować dużo więcej, bo może pozwolić sobie na to, że przy jasnym, jednopunktowym skupieniu jego życie będzie opierało się na treningu, śnie, jedzeniu i performowaniu, czyli standardowe podejście eat, train, sleep, repeat.
Zupełnie inaczej będzie natomiast przygotowywał się trzydziestoletni mąż, ojciec i do tego jeszcze pracujący na etacie człowiek, który ma wiele zobowiązań, wiele rzeczy, które zajmują jego głowę, zarywa nocki, dziecko wstaje, nie daje się wyspać, do tego trzeba zrobić pracę na etacie, a jednocześnie podążać za marzeniami. Musisz sobie zdawać sprawę, że wszelkie adaptacje zachodzą w dużej mierze podczas snu i podczas regeneracji. Poddajesz ciało ogromnemu stresowi i ogromnym obciążeniom podczas treningu, więc pamiętaj, żeby właśnie taką samą uwagę poświęcić temu, jak się regenerujesz i ile uwagi poświęcasz właśnie na ten aspekt. Kolejnym błędem jest niesprawdzanie swoich granic, nietestowanie swoich możliwości i brak podejścia wszystko albo nic w tych momentach, kiedy jest ono wymagane. Oczywiście podczas testów powinieneś rzucić na szalę wszystko i skupić się całkowicie tylko i wyłącznie na wykonywaniu danych konkurencji, ale podczas swojego reżimu treningowego również możesz wpleść właśnie takie momenty. Możesz na przykład zaplanować raz na jakiś czas jakiś bieg O C R, dzięki któremu sprawdzisz możliwości ogólne twojego ciała. Możesz zastosować też rozwiązanie testowe, czyli co jakiś czas wpleść sobie testy do danej jednostki. Możesz to testować podczas zawodów, podczas y, jakichś walk, sportów walki lub w inny sposób. Wracamy jednak do tego, żebyś robił to z głową, zaplanował to i wiedział, kiedy właśnie jest ten moment, żeby przycisnąć na zasadzie wszystko albo nic, a wiedział, kiedy jest to po prostu czysta głupota, dążenie do przetrenowania, nie spełnienia warunków regeneracyjnych, no i po prostu złego podejścia do całości procesu. Kolejnym błędem i kolejnym elementem, nad którym musisz pracować, i po raz kolejny wspominam, że jednym z takich rodzajów pracy są sporty walki, jest niepoddawanie się. Jeżeli podszedłeś już do testów i jesteś gotowy zostawić tam całego siebie, będziesz walczył o każde jedno powtórzenie i dasz z siebie wszystko, to właśnie to jest ten mental i to podejście, które zaprocentuje. Tak jak wspomniałem, nie musisz tego robić ciągle, ale musisz też mieć taki bodziec, który pokaże ci, czy masz tą iskierkę, która potem może wybuchnąć płomieniem i dzięki której będziesz mógł przekraczać te granice i później realizować dane zadania Bo tak jak wspomniałem, testy to dopiero sam początek Twojej drogi. Musisz być gotów do tego, żeby nie poddawać się i dzięki temu wykonywać wszystko, co jest do wykonania. W taki czy inny sposób, pomimo konsekwencji, pomimo problemów, na sam koniec musisz radzić sobie z każdą jedną sytuacją, która może w Twoim życiu czy służbie wystąpić. Ostatnim takim błędem, który bardzo łatwo u siebie zauważyć i w który bardzo łatwo wpaść, jest to, co dalej po testach. Tak jak wspomniałem, musisz pamiętać, że testy to dopiero początek układanki. Jeżeli startujesz do wojsk specjalnych, musisz pamiętać, że czeka cię jeszcze, jeszcze selekcja. Jeżeli startujesz do jednostki kontrterrorystycznej, czeka cię jeszcze parę etapów przedkursia, a później w obu wypadkach czeka cię kurs bazowy. Musisz od razu zdać sobie sprawę z tego, że właśnie testy zaczynają całą drogę, natomiast nie możesz spocząć na, na laurach i uznać, że robota została już wykonana, bo tak nie jest. Oczywiście twoje predyspozycje i zdolności musisz utrzymywać, czyli je poprawiać, bo tak naprawdę są tylko te dwie drogi, albo się poprawiamy, albo cofamy, więc dążąc do tego, żeby być jak najlepszy, pomożesz sobie w tym, żeby jeszcze lepiej przygotować się do tego, co na ciebie czeka. Oczywiście, szykując się już do samego kursu, czy też do innych etapów, nie mówiąc o tym, że później do samej służby, nie możesz uznać, że cała robota została wykonana i musisz dalej kontynuować trening, dalej kontynuować rozwój, dalej kontynuować naukę, chłonąć z otoczenia, czy już z, z danej jednostki te rzeczy, które na pewno przydadzą ci się podczas kolejnych etapów, a nie możesz po prostu położyć się, uznać, że robota została wykonana. Robota zostanie wykonana wtedy, jak zakończysz swoją służbę, przejdziesz do rezerwy, wtedy będziesz mógł odpocząć. Do tego czasu to w twoim sercu, w twoim umyśle i w twoim ciele istnieją te zasoby, które powinieneś wykorzystywać do tego, żeby ciągle kontynuować swój rozwój. Jeżeli jesteś w trakcie przygotowań do jednostek specjalnych lub zainteresowałeś się tym tematem, daj znać, które błędy zauważasz u siebie lub jeżeli występują u Ciebie jeszcze inne błędy, to daj znać, o czym jeszcze warto by było wspomnieć w trakcie przygotowań do jednostek specjalnych. Jeżeli zainteresował Cię ten materiał i jesteś zainteresowany dalszym cyklem przygotowań do jednostek specjalnych, daj łapkę w górę, zasubskrybuj i obserwuj, bo warto. Możesz sprawdzić również moje inne filmy, które odnoszą się do pozostałych aspektów przygotowania oraz oczywiście zachęcam Cię do tego, żebyś dał znać, o czym chciałbyś jeszcze, żebym powiedział, co jeszcze pomogłoby na Twojej drodze przygotowań do jednostek specjalnych. Jeżeli jesteś natomiast zainteresowany współpracą lub masz jakieś pytania odnośnie służby czy też treningu, daj znać, odezwij się do mnie bezpośrednio. Może to być mailowo, może to być na innych social mediach, na których również aktywnie działam. Pamiętaj, żeby zawsze szukać rozwiązań, a nie problemów. Powodzenia na Twojej drodze.